Brud i glony na ścianach. Jak skutecznie odnowić elewację? System BolixSA Complex Renowacje. Jesteśmy na typowym osiedlu mieszkaniowym. Stoją tu budynki, których ściany zewnętrzne zostały ocieplone i otynkowane wiele lat temu i pilnie wymagają renowacji. Elewacje północne są szczególnie narażone na zasiedlenie przez organizmy biologiczne takie jak glony, grzyby, porosty, a nawet mchy. Sąsiedztwo drzew, brak słońca, lokalny mikroklimat sprzyjają osadzaniu się na elewacjach zielono-brunatnych nalotów. Nalot biologiczny, długotrwale oddziaływujący na powierzchnię elewacji, może być przyczyną spadku trwałości tynków i farb elewacyjnych. Wtedy pilnie potrzebne jest działanie. Ściany trzeba naprawić, odnowić i trwale zabezpieczyć. Zobaczcie, jak to się robi. Naprawa elewacji nie powinna odbyć się przy użyciu przypadkowych produktów. Proces musi być systemowy, to znaczy należy skorzystać z zestawu produktów, jeden po drugim, zalecanych przez producenta. Tylko wtedy efekt prac jest i stuprocentowy, i trwały. Zobaczcie, jak się to robi. Renowacja jest prowadzona produktami systemu BolixSA Complex z technologią Deep Protection. Pierwszym krokiem jest likwidacja glonów, grzybów i brudu. W zależności od intensywności występowania osadów biologicznych należy wstępnie zmyć elewację wodą myjką ciśnieniową lub od razu nałożyć roztwór preparatu BolixSA Glo Complex. Preparat nanoszony jest bezpośrednio na powierzchnię elewacji skażonej mikroorganizmami. BolixSA Glo Complex to środek ułatwiający zmywanie, niszczący glony i grzyby oraz ich zarodniki. Roztwór preparatu jest w pełni biodegradowalny, nie zagraża środowisku naturalnemu. Roztwór preparatu BolixSA Glo Complex nakładany jest na elewację wałkiem lub szerokim pędzlem. Preparat należy stosować w temperaturze od dziesięciu do trzydziestu stopni. Po nałożeniu konieczny jest dwunastogodzinny okres karencji, czas na działanie preparatu. Wystarczający, by wyeliminować z powierzchni tynku i jego struktury organizmy biologiczne zasiedlające elewację. Warto dodać, że BolixSA Glo Complex służy także do dezynfekcji tradycyjnych tynków cementowo-wapiennych, kostki brukowej, płytek ceramicznych, a nawet drewna.
Kolejny etap. Po okresie karencji preparatu biobójczego elewacja jest znów zmywana wodą pod ciśnieniem. Efekt działania BolixSA Glocomplex już widać. Teraz czas na schnięcie ścian. Kiedy całkowicie wyschną, można rozpocząć proces zabezpieczania elewacji i jej odnawiania. Najpierw preparat gruntujący, a potem malowanie farbą. Do tego procesu wykorzystano technologię Deep Protection, której innowacyjną cechą jest zwiększenie skuteczności oraz czasu ochrony mikrobiologicznej elewacji dzięki współpracy preparatu gruntującego z powłoką malarską w zakresie ochrony mikrobiologicznej. Ta cecha potwierdzona jest badaniami oraz rekomendacją techniczną Instytutu Techniki Budowlanej. Preparat gruntujący to BolixSA S I G Complex. Preparat po dokładnym wymieszaniu nakłada się wałkiem, pędzlem lub przez natrysk. BolixSA S I G Complex zawiera biocydy, tak zwane powłokowe, wydłużające i wspomagające ochronę mikrobiologiczną powłoki z farby silikonowej o podwyższonej odporności na porastanie. A taką właśnie farbą silikonową BolixSA zostanie pomalowana elewacja. Preparat można nakładać dwu, a nawet trzykrotnie, to zależy od stanu podłoża i stopnia narażenia elewacji na działanie mikroorganizmów. I już etap końcowy. Malowanie jedną z farb silikonowych BolixSA. Każda rekomendowana technologią Deep Protection posiada podwyższoną odporność na porastanie przez glony i grzyby. Te farby, jak zapewnia BolixSA i potwierdzają badania, charakteryzują się bardzo dużą odpornością na czynniki środowiskowe, działanie wody, mrozu, promieniowania U V. Wszystkie zawierają formuły ochrony koloru oraz są bardzo odporne na ścieranie oraz zmywanie. Zależnie od rodzaju wybranej farby charakteryzują się też podwyższoną odpornością na powstawanie rys, zabrudzeń eksploatacyjnych lub generują tak zwany efekt perlenia wody na powierzchni, co ułatwia samoczynne zmywanie brudu przez wodę opadową. Ściany maluje się farbą co najmniej dwukrotnie. Stoją tu budynki, których ściany zewnętrzne zostały ocieplone i otynkowane wiele lat temu. Po renowacji wyglądają znów jak nowe. Dzięki systemowi BolixSA Complex elewacje budynków są trwale zabezpieczone przed porastaniem przez glony, grzyby, porosty i mchy, na co można uzyskać gwarancję nawet do dziesięciu lat. O to chodziło.